Śląskich.
Nie, oni są Arka.
Arka, przepraszam.
Wszędzie Arka jest.
Aha.
Już tak patrzyłam, że trzeba zapamiętać, jakby chcieli nas bić, to mówić, że my kibice Arki.
Aha.
Znów popłynę na morze, kiwać się między falami. Znów popłynę na morze, pożegnam się z wami. Słoną falę będę pił, słonym wiatrem będę żył, ale znów popłynę na morze z łajbą za pan brat. Nie wiem, nie wiem, może rejs ten będzie za długi. Nie wiem, nie wiem, słońce spotkam czy zimne szarugi. Może z nóg mnie fala zwali, może się pokłonię fali, ale znów popłynę na morze, kąpać się z gwiazdami.
Czemu? To będę żałować. To będziesz krzyczała wyżej, wyżej. Tak, pięknie.
Znów popłynę na morze, spotkam z kolegami. W starych portach będę szperał, może spotkam przyjaciela, ale znów popłynę na morze z łajbą za pan brat. Nie wiem, nie wiem, może rejs ten będzie za długi. Nie wiem, nie wiem, deszcze spotkam czy zimne szarugi.
Dobra, dobra, dobra.
Może z nóg mnie fala zwali, może się pochłoniem fali, ale znów popłynę na
Wiesz co? Nie, nie, na razie lecę na, na, na tą basztę, nie? Aż tutaj do ludzi.
No za wolno to robisz.
morze. Jeszcze tego lata wąchać róże wiatrów gdzieś na końcu świata.
Długie ujęcia, no ja już wiem co.
Znowu stare dżinsy włożę i pocudzołożę z morzem, ale znów popłynę na morze z łajbą za pan brat. Nie wiem, nie wiem, może tęsknić będę za wami. Nie wiem, nie wiem, może oczy zajdą mi łzami. Może gdzieś na antypodach powiem, jednak życia szkoda, ale znów popłynę na morze. Jeszcze tego lata wąchać róże wiatrów gdzieś na końcu świata. Znowu stare dżinsy włożę i pocudzołożę z morzem, ale znów popłynę w rejs do zupełnie innych miejsc.
Dobra.
Górnik to chyba nie jest.
La la ba da la la da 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 da.
Dobra.
Górnik to chyba nie jest. Oj, gaj. Nie taki jakiś, może to zimą tak grają. Po skale.
No wiesz, powietrze jest takie wilgotne, to powinno się lepiej roznosić.
Nie, ja myślę, że to oni grają jakąś, wiesz, jakieś utwory, nie? Tak, no.
Popłynęli koledzy w rejs. Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawie śni. Dla mnie zwykłe, szare dni. Gdzieś na Biskajach z nordu wieje, świat się kołysze, świat się chwieje, w cieśninie Drake'a lodu kry mijają dni. Gdzieś tam na wachcie w noc bez końca zapragniesz północnego słońca, zaszumi w głowie tęgi łyk, mijają dni. Popłynęli koledzy w rejs. Fale ich kołyszą gdzieś. Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawie śni. Dla mnie zwykłe, szare dni. Pozdrów kolego, wyspy moje, pozdrów też śpiące kitoboje, lodem wilgotne żółte mchy, przyrzeknij mi. Pozdrów też w porcie tą dziewczynę, gdy głowa winem ci popłynie, przywieź nostalgii parę chwil, przyrzeknij mi. Popłynęli koledzy w rejs. Fale ich kołyszą gdzieś.
Pięknie.
Dla nich dobry los lub zły, im się sen na jawie śni.
Poruszaj się teraz, tak. Ogonek, no pięknie.
Dla mnie zwykłe, szare dni.
Napij się, napij się.
Lecz coś mi dziwnie w duszy szepce, że stary pieczęć da w książeczce i z horyzontu zniknie ląd.
No i odwróć się tutaj. Dawaj.
Wypłynę stąd i nim mi posiwieją włosy, znów ujrzę z mostku albatrosy, przeżyję dobry los lub zły. Przyjdą te dni, a na razie popłynęli koledzy w rejs. Długo mnie nie było w domu, niby nie ma żadnych zmian, lecz naprawdę nie ma komu, komu moje morze dam. Nie ma komu, nie ma komu, komu dać to morze mam. Długo mnie nie było w domu. Długo mnie zatrzymał świat i od tego wód ogromu czegoś mi w tym domu brak. Nie ma komu, wow, nie ma komu, tylko ostry, cierpki smak. Może byłem tam za długo, o te parę zwykłych dni. W każdym kącie wieje nudą, nie ma komu zamknąć drzwi. Nie ma komu, nie ma komu i sam muszę zamknąć drzwi. Długo mnie nie było w domu, ale wracać muszę znów do błękitnych fal ogromu. Niech pilnuje moich snów. Nie ma komu, wow, nie ma komu wyrzec paru zwykłych słów. Nie ma komu, nie ma komu wyrzec paru ciepłych, ciepłych słów.